Cześć! Markę Kruger&Matz znamy raczej ze sprzętów audio czy tabletów i smartfonów, które zdobyły popularność nad Wisłą. Całkowitą nowością w ofercie jest ultrabook Explore 1401. Oto przed Wami krótka recenzja pierwszego polskiego ultrabooka. Sprawdzimy, czy nadaje się do poważnej pracy. Na początek zaglądamy do pudełka. Pudełko z zewnątrz sugeruje nam, że raczej mamy do czynienia z produktem z wyższej półki. Dobra, tutaj krótka specyfikacja i jeszcze dość bogaty opis z drugiej strony. No dobrze, a czy mamy rzeczywiście do czynienia z produktem premium? Zaraz się przekonamy. Zobaczmy, co kryje w środku to ładne pudełeczko. Solidnie zapakowane. Oto i nasz główny bohater, czyli ultrabook marki Kruger&Matz. No, trzeba przyznać, że wygląda całkiem fajnie. No, bardzo smukły i lekki. Myślę, że nie waży więcej niż jakiś kilogram z haczykiem. Dobra, o nim za chwilę. Co jeszcze w pudełku? Zasadniczo za dużo się nie powinniśmy spodziewać. Tak, mamy zasilacz. Skromniutki, malutki. No i co? I pewnie jakaś dokumentacja. Oto już i ona. O, co ciekawe, mamy płytkę ze sterownikami. Ale jak zauważyliście, w Ultrabooku nie ma napędu CD. Ok, to wszystko. Explore 1401 to 14-calowy ultrabook. Jest wyjątkowo smukły. W najgrubszym miejscu ma jedynie 16 mm. Bardzo pozytywnie wypada też waga ultrabooka. Nie przedźwigamy się, waży on zaledwie 1400 gramów. Również zasilacz zaskakuje wagą i rozmiarami. Jest tylko nieco większy od tych, które spotkamy w smartfonach. Komputer wykonany został w większej części z aluminium, górna i dolna pokrywa oraz pokrywa klawiatury. Plastik to tylko ramka wokół ekranu. Ogólnie wykonanie i dobór materiałów uważam za całkiem dobre, choć przy bliższym przyjrzeniu ukazały się dwa niedociągnięcia. Dolna aluminiowa pokrywa nieco odstaje przy górnej krawędzi, gdzie styka się z matrycą. Nie jest to specjalnie widoczne, jednak przy bliższym kontakcie może razić. Druga rzecz to spasowanie ramki ekranu i obudowy w kilku miejscach. Widać to bardzo wyraźnie przy narożnikach i przy krawędziach bocznych, gdzie ramka nie jest idealnie dopasowana. Jeszcze w jednym miejscu widać to bardzo wyraźnie. W naszym przypadku płytka dotykowa była krzywo osadzona i przy dwóch krawędziach szczelina między płytką a obudową była zbyt duża. Nie wpływa to w żaden sposób na komfort użytkowania, jednak pod względem estetycznym nie wygląda to dobrze.
Jeśli chodzi o wbudowane interfejsy, króluje minimalizm. Na prawym boku znajdziemy dwa porty USB 3.0, czytnik kart SD, wyjście mini HDMI i wyjście słuchawkowe. To wszystko. Choć ten skromny arsenał wydaje się wystarczający w pierwszym momencie, to po dłuższym użytkowaniu mam odczucie, że przynajmniej jeden port USB powinien znaleźć się po lewej stronie obudowy. Tu jednak znajdziemy tylko gniazdo zasilania. Ok, tyle w temacie wyglądu zewnętrznego. Przejdźmy do komponentów, które odpowiadają za wydajność. Sercem Ultrabooka jest procesor Intel Core M5Y10C, pracujący z bazowym zegarem 800 MHz. Tak, 800 MHz. Kto by pomyślał, że w nowoczesnym Ultrabooku znajdziemy procesor z takim zegarem? Ten z pewnością do wydajnych nie należy. Choć Intel podaje, że w trybie turbo może działać nawet z częstotliwością 2 GHz. Niestety w naszym przypadku procesor pracował najwyżej z zegarem 1 GHz i ani 1 MHz więcej, nawet podczas wymagających testów. Tak jakby był na stałe zablokowany. Nie jest to demon prędkości, co dobitnie potwierdza test w Cinebenchu, gdzie ten procesor uzyskał 149 punktów i wyprzedził, ale dość znacznie, Atoma Z8700. Tu jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ten procesor nie wymaga aktywnego chłodzenia, czyli w obudowie nie znajdziemy żadnego wentylatora, a co za tym idzie, podczas pracy czy zabawy komputer będzie całkowicie bezgłośny. To niezaprzeczalny atut tej konstrukcji. Układ graficzny Intel HD Graphics 5300 też nie powali na nas wydajnością. Gry nie są jego domeną i prędzej poradzi sobie z grami w przeglądarce czy ze sklepu Microsoftu niż z pełnoprawnymi produkcjami. No, chyba że weźmiemy te sprzed kilku lat. Jednak do codziennych zadań będzie wystarczający. Co jeszcze? Pamięć RAM to jedna kość 4 GB bez możliwości rozbudowy. Nie będzie możliwości dodać kolejnej kości, ponieważ nie ma tam nawet gniazda, a podstawowa pamięć została wlutowana na płytę główną. Za to bardzo pozytywnie zaskakuje użyty dysk SSD. Może się on pochwalić całkiem przyzwoitymi parametrami i wystarczającą pojemnością 128 GB. To dość egzotyczna konstrukcja oparta na kościach MLC Toshiby i kontrolerze Phison z serii S9. Jeszcze słowo o matrycy, ponieważ ona też jest mocnym punktem tego ultrabooka. Przekątna 14 cali, rozdzielczość 1920 x 1080 i naprawdę spora przestrzeń robocza. Matryca została wykonana w technologii IPS, co przełoży się na dobre kąty widzenia i w miarę naturalne odwzorowanie kolorów. Największym jej atutem jest to, że jest matowa. Nie będzie razić refleksami i nawet w jasnym oświetleniu da się na niej całkiem komfortowo pracować. Na koniec jeszcze bateria. Mamy tu do czynienia z czterokomorową konstrukcją o pojemności 5200 mAh. Taka pojemność według producenta powinna wystarczyć na 6 godzin pracy bez rozglądania się za gniazdkiem. W praktyce jest bardzo podobnie i bardzo często dopiero gdzieś po około 5,5 godzinie bez stałego zasilania ultrabook domagał się ładowania. Wynik przyzwoity. Za to zbyt długo w moim odczuciu trwało pełne ładowanie. Od 1% do 100 należało poczekać aż 2,5 godziny.
W trakcie testów i zabawy z polskim ultrabookiem nie stwierdziłem większych problemów z wydajnością. Sprzęt nada się wyśmienicie dla studentów do robienia notatek, do domu jako kolejny notebook, który znajdzie zastosowanie jako przeglądarka internetowa, edytor tekstu czy komputer do edycji grafiki. No ale raczej w tym prostym wydaniu. Spokojnie też poradzi sobie ze stworzeniem nowoczesnej prezentacji czy z odtworzeniem filmu na YouTubie, nawet w dużej rozdzielczości. Czyli tak naprawdę poradzi sobie ze wszystkim tym, z czym najczęściej mamy do czynienia podczas pracy na komputerach. Nie poradzi sobie z grami. To nie jest jego środowisko i trzeba sobie to wziąć do serca. W pozostałych zastosowaniach sprawdzi się wyśmienicie. Pierwsza próba z ultrabookiem polskiego producenta wydaje się udana. Wiadomo, nie można się spodziewać wiernej kopii MacBooka Air za połowę jego ceny. Jeśli jednak nie będzie Wam przeszkadzać dość losowa jakość wykończenia i pogodzicie się z umiarkowaną wydajnością, sprzęt marki Kruger&Matz może być ciekawym wyborem, zwłaszcza przez pryzmat ceny. Ten model został wyceniony na 2399 zł. <laughs> Mogłoby być taniej, jednak jak przyjrzymy się konkurencji, za podobny sprzęt zapłacimy jakieś 500 zł więcej. To dzisiaj wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!